Mieliśmy do czynienia z bardzo mocną sytuacją na rynkach finansowych, wręcz można powiedzieć, że zawieruchą. Z perspektywy inwestora z Polski może to być nieco ciekawa sytuacja i nieco zaskakująca sytuacja, szczególnie jeśli weźmiemy pod uwagę fakt, że amerykańskie cła, które nałożył Donald Trump, a to jest tak naprawdę główny temat, ten, na który teraz obecnie inwestorzy patrzą, Polski aż tak mocno nie dotyczą. Natomiast ruchy na polskim rynku również widzieliśmy bardzo mocne i to przede wszystkim wynika z faktu, że choć z perspektywy polskiego inwestora nasz rynek jest dla nas naprawdę bardzo ważny, tak z perspektywy zagranicznych inwestorów polski rynek pozostaje na uboczu tego prawdziwego świata rynków finansowych. To powoduje, że nasz rynek zachowuje się jako swego rodzaju taka proca, taka sprężyna, jeśli chodzi o to, jak wygląda właśnie teraz sentyment inwestorów. To znaczy, w momencie, w którym inwestorzy są trochę bardziej wycofani, jeśli chodzi o ryzyko, to wtedy wycofują swój kapitał właśnie z takich rynków jak na przykład polski. Stąd, mimo że Polska aż tak mocno dotknięta cłami miała nie być, to jednak widzieliśmy naprawdę bardzo mocne przeceny na polskim rynku i spadki polskich spółek. Teraz sytuacja nieco się już uspokaja, to po tym jak Trump zdecydował się na zawieszenie ceł na 90 dni odnośnie większości krajów. Natomiast dalej niepewność rynkowa pozostaje. Stąd z perspektywy polskich spółek mamy do czynienia teraz z zawieszeniem rynkowym. Z jednej strony fundamentalne informacje, czyli wyniki spółek, pokazują na to, że sytuacja na polskim rynku nie wygląda jakoś bardzo dobrze. Oczywiście, patrząc na to, gdzie teraz znajdujemy się w sezonie wyników, to mamy gdzieś do czynienia z około połową spółek, które pokazały swoje wyniki. I jak na razie te wyniki są nie do końca bardzo pozytywne, natomiast widzimy sektory, które radzą sobie zdecydowanie lepiej. No i to oczywiście jest sektor finansowy, jest to sektor technologiczny i sektor dóbr dyskrecjonalnych. W przypadku sektora finansowego to, że bardzo dobrze on sobie poradził w tym sezonie wyników, nie jest jakoś specjalnie zaskakujące, jeśli weźmiemy pod uwagę fakt, że wciąż operuje on w otoczeniu wyższych stóp procentowych. Takie dynamiki wyników, jak widzieliśmy w 2024 roku, raczej nie będą do utrzymania w 2025 roku, szczególnie biorąc pod uwagę ostatnie wypowiedzi prezesa Glapińskiego, które wskazują na to, że RPP już teraz powoli coraz bardziej skłania się w stronę obniżki stóp procentowych. Jest to tyle zaskakujące, że na wcześniejszych konferencjach narracja RPP była bardzo mocno jasna, jeśli chodzi o to, że obniżki stóp procentowych pojawią się nieco później. Teraz ta zmiana związana z danymi, jak oczywiście mówi prezes NBP-u, natomiast teraz ta zmiana bardzo mocno spięła się z obawami inwestorów odnośnie tego, co się dzieje na rynkach finansowych, stąd widzieliśmy bardzo mocne ruchy na subindeksie WIG Banki. Czy dalej banki mają szansę podtrzymywać hossę? Wydaje się, że w momencie, w którym stopy procentowe mają tą przestrzeń do tego, aby zostać obniżone, to w tym przypadku wyniki banków prawdopodobnie już nie będą tak mocne. Stąd widzimy słabość relatywną sektora finansowego i tutaj prawdopodobnie inwestorzy będą musieli szukać innych sektorów do tego, aby podtrzymać mocne wzrosty.
Obecnie indeks WIG 20 pozostaje w lekkim zawieszeniu w sferze około 2,5 tysiąca punktów i ta strefa 2600-2500, podobnie jak tydzień temu, pozostaje na razie kluczową sferą. To znaczy, jeśli będziemy mieli do czynienia z wybiciem dolnym sfery 2500 punktów i zejścia poniżej, korekta może być kontynuowana. Natomiast jeśli inwestorzy obronią tą sferę i wejdą powyżej 2600 punktów, widzimy przestrzeń do tego, aby WIG 20 powrócił do wzrostów. To, jak wyjątkowa to była sytuacja na polskiej giełdzie, pokazuje fakt, że w piątek na jedną godzinę obroty na całym polskim rynku zostały zawieszone. Jest to tyle zaskakująca sytuacja, że choć w przypadku poszczególnych spółek to się zdarzało, tak w przypadku rynku jest to naprawdę niespotykana sytuacja. Skąd ona wynikała? Przede wszystkim z bardzo dużego wolumenu transakcji. Tutaj nie mówimy o sytuacji, w której nasze indeksy bardzo mocno się wahały, bo wahania indeksów pojawiły się, zanim zostało wprowadzone zawieszenie obrotu. Natomiast w tym przypadku przede wszystkim chodziło o to, że mieliśmy do czynienia z bardzo dużą liczbą nowych zleceń. Obecnie teraz sytuacja na rynku się już uspokaja, więc prawdopodobnie takich sytuacji raczej nie powinniśmy się spodziewać w najbliższych tygodniach i oczywiście za to trzymamy kciuki. Natomiast pamiętajmy o tym, że obecnie sytuacja na rynkach jest bardzo niespokojna, co zresztą też pokazuje indeks WIX, który wraca do bardzo wysokich poziomów. To, że inwestorzy niepokoją się na globalnych rynkach finansowych, może też oczywiście wpływać na to, jak będzie wyglądała sytuacja na polskim rynku. W przypadku amerykańskiego rynku mieliśmy do czynienia z naprawdę szalonym tygodniem, szczególnie jeśli weźmiemy pod uwagę indeks S&P 500, który zaliczył w ciągu tego tygodnia największą obniżkę jednodniową od pandemii 2020 roku i najwyższy jednodniowy wzrost od czasu wielkiego kryzysu z 2008 roku. To wszystko tak naprawdę wygląda tak, jakby Trump stwierdził, że rozwiąże problem, który sam stworzył, bo trochę tak to wyglądało. To znaczy w środę wprowadził cła odwetowe, których obliczenie można uznać za naprawdę bardzo wątpliwej jakości, co też wpłynęło na to, jak rynki odbierały te cła. Oczywiście teraz po czasie możemy stwierdzić, że takie obliczenie ceł i takie przedstawienie ceł było swego rodzaju zagrywką negocjacyjną i część inwestorów mogła na to liczyć. Natomiast w momencie wprowadzania tych ceł administracja Trumpa jasno pokazywała, że prezydent jest gotowy na to, aby pójść na wojnę handlową z całym światem i stąd też widzieliśmy naprawdę bardzo mocne obniżki nie tylko na indeksach amerykańskich, ale także na indeksach europejskich. Następnie w momencie, w którym odwołał, znaczy nie do końca odwołał, a przesunął na 90 dni cła odwetowe, widzieliśmy bardzo mocne odbicie na amerykańskim rynku, natomiast to odbicie już teraz częściowo jest wymazywane. Dlaczego? Otóż z jednej strony mamy do czynienia z przesunięciem o 90 dni tych ceł odwetowych, co oczywiście coraz bardziej uprawdopodobnia scenariusz, w którym po prostu kraje dogadają się ze Stanami Zjednoczonymi, a temat ceł odwetowych w stosunku do reszty świata zostanie całkowicie porzucony. Natomiast dalej pozostaje kwestia Chin i to jest obecnie jeden z najważniejszych problemów amerykańskich spółek, ponieważ wygląda na to, że i Chiny, i USA idą na pełnoprawną wojnę handlową. Tutaj oczywiście też mamy dwa scenariusze, to znaczy sytuacja będzie dalej się pogłębiać i faktycznie dojdzie do sytuacji, w której Ameryka i Chiny wejdą na wojnę handlową, co bardzo drastycznie wpłynie na wyniki spółek amerykańskich.
i w ogóle wpłynie na komfort życia Amerykanów, a także w ogóle na sytuację gospodarczą obu tych krajów. Z drugiej strony jest też przestrzeń do tego, że po prostu te kraje się dogadają i cały temat ceł zostanie nieco zepchnięty. Jeśli taka sytuacja się pojawi i cła zostaną obniżone, możemy spodziewać się wzrostów na amerykańskiej giełdzie, no bo to jest obecnie temat, który najbardziej ciąży na rynku amerykańskim. Natomiast z perspektywy wyników spółek rozpoczyna nam się teraz sezon wyników w Ameryce i to jest dosyć ciekawe, bo już pierwsze spółki pokazują to, czego inwestorzy się bardzo mocno obawiali. Czyli mamy do czynienia z niepewnością na rynku, tak naprawdę już od paru miesięcy, w sumie od inauguracji Trumpa ta niepewność na rynku gdzieś narastała, w związku z tym, że nie wiemy, jak będzie wyglądała sytuacja z globalnym handlem pomiędzy krajami. To sprawia, że spółki nie do końca są pewne odnośnie przyszłości, a jeśli spółki nie są pewne odnośnie przyszłości, to zaczynają rezygnować ze swoich prognoz finansowych, ze swoich celów finansowych, a to bardzo mocno negatywnie jest odbierane przez inwestorów. Pamiętajmy o tym, że 2024 rok przede wszystkim to było napędzanie indeksów giełdowych dużymi oczekiwaniami inwestorów odnośnie wyników spółek w przyszłości. W momencie, w którym spółki teraz zaczną wycofywać się z tych swoich planów, a to widzieliśmy w przypadku Delta Airlines albo CarMax, no to możemy spodziewać się, że inwestorzy negatywnie to odbiorą, a jeśli inwestorzy to negatywnie odbiorą, to możemy spodziewać się dalszych przecen na indeksach amerykańskich. Stąd dalej utrzymuje się tam bardzo wysoka niepewność, co również pokazuje bardzo wysoki poziom indeksu niepewności WIX.